Wataha. Podobno odszedł z internetu.
Chciałbym Wam przekazać ważną decyzję, którą podjąłem. Nie jest to decyzja podejmowana pochopnie, myślałem o niej już od kilkunastu miesięcy. Do rzeczy. Jeśli oglądacie moje transmisje live, to pewnie kojarzycie, co zapowiadałem pod koniec października zeszłego roku. Powiem Wam, że ja sobie się wczoraj tak zastanawiałem, że może jeszcze ten rok, może trochę przyszłego i sobie tak kminię, nie, czy sobie jakoś tam nie odejść w cień w internecie. Bo taki ostatnio umęczony się już czuję. Zgodnie z tym, co powiedziałem wtedy, nadszedł czas, żeby przestać się już męczyć i odejść w cień. Mam jedno życie i chyba chodzi w nim o to, by czuć satysfakcję z tego, co robimy, by czuć szczęście, by czuć spokój i harmonię. Nie pamiętam, kiedy w ostatnim czasie czułem się szczęśliwy. Po co sam sobie
Ja pamiętam, ja za każdym razem, kiedy słyszę piosenkę Pan nie wiezie na czuję się szczęśliwy. Za każdym razem, kiedy dochodzi donate ponad 50 zł na moim live'ie, to jakaś taka dziwna, pozytywna energia we mnie wstępuje.
Po co w tym uczestniczę? Kiedy szukam w głowie lat i momentów, kiedy byłem w pełni spokojny i szczęśliwy, to okazuje się, że przypadają one dokładnie na okres, kiedy byłem zdystansowany od życia w sieci. Na okres, kiedy miałem kilkuletnią przerwę od życia w social mediach. Nie zrozumcie mnie źle. Spędziłem
Jest jedna rzecz, której nie rozumiem w kontekście Wardęgi, w sensie nie rozumiem, czyli, no bo Sylwester Wardęga ostatnimi czasy w sieci był bardzo mało aktywny. On się owszem uaktywnił na nowo dopiero wtedy, kiedy wyszedł spod jego rąk de facto film Sergiusza. On opublikował film Sergiusza, to wtedy w sieci się uaktywnił, zaczął znowu regularnie streamować i wygłaszać swoją opinię. Natomiast przedtem jego obecność była bardzo mocno w kratkę. Bardzo sporadycznie pojawiał się na różnych transmisjach na YouTubie. Nie wiem, jak wyglądała sytuacja na Twitchu, bo może tam grał Warwickiem, ciężko mi powiedzieć, ale nie rozumiem tej decyzji pod tym kątem. Przecież nie nagrywając takiego materiału mógł nadal robić sobie live'y powiedzmy raz na miesiąc, czy po prostu siedzieć na Twitchu i warwickować. To jest coś, co jak kiedyś mówiłem, że ja na przykład nigdy w życiu nie chciałbym mieć pozycji Wardęgi, bo ta pozycja na pozór jest wygodna, w rzeczywistości wcale aż taka wygodna nie jest, bo oczekiwania za tym idą bardzo duże. No i bądź co bądź jest coś taką troszeczkę świnką, która musi się zawsze taplać w błocie, no bo twój content opiera się tylko, nie przede wszystkim, a tylko o tym, na tym, że wpiera się złe zachowania poszczególnych osób, żeby te osoby prostować. No jest to bądź co bądź negatywnie nacechowane, a te emocje na ciebie też przechodzą. Więc mi się wydaje, teraz tak, jak sobie zabawiam się włączy kropka, to nie wiem, czy oby nie było czegoś takiego, że Sylwester Wardęga był przemęczony contentem, który robił, bycia tym właśnie druidem z lasu, już więcej nie chciał pełnić roli takiego kanału komentary. Poza tym widział, że też Hafer być może coraz mniej i częstotliwość nagrywania też jest przez to mniejsza, bo ciężko Ciężko kolejne mocne materiały wrzucać. Więc stwierdził, że chciałby się przerzucić na content rozrywkowy. Założył Goatsy. Goatsy wyszły jak wyszły, od PR-owego, zaczynając od PR-u, kończąc na przyjacielskich stosunkach, że tak powiem, chłopaków w grupie. No nie oszukujmy się, wyszło z tego jedno wielkie Ja nie wiem, czy te Goatsy to nie było właśnie coś na zasadzie próby odbicia od poprzedniego wizerunku, ale w momencie, w którym się okazało, że Goatsy jednak zakończyły się klapą, to stwierdził, że robi sobie przerwę, bo ja nie wierzę w to, że Sylwester Wardęga zniknie na zawsze. To są wiadomo spekulacje, ale mi się wydaje, że zniknie na pół roku, może na rok, ale potem wróci do internetu. Bo nie oszukujmy się, bycie influencerem pod koniec dnia jest bardzo wygodne, a przede wszystkim bardzo opłacalne, no ale też myślę, że uzależniające, na swój sposób uzależniające, to jest coś, do czego cię jednak ciągnie. Ja myślę, że pół roku, maksymalnie rok i zobaczymy go na YouTubie na nowo.
Z wami wiele dobrych chwil. Nieraz dobrze bawiliśmy się na live'ach, ale dziś czuję, że chcę w życiu udać się w innym kierunku.
Da się te zmarszczki rozprostować? Chyba nie. Szkoda.
Chcę na nowo doceniać małe rzeczy, na nowo zjednać się z naturą. W końcu zacząć przeżywać życie tak, jak zawsze chciałem je przeżywać, zwłaszcza że zdrowie zaczyna zawodzić.
To jest na pokaz wszystko i tak pewnie wszyscy się ze sobą trzymają. XD, Konopsky, Nitro, Wardęga, Boxdel, Dubiel i tym podobne. No nie, no to ci gwarantuję, że Konopsky nienawidzi Sergiusza, co widać. I Sergiusz też z całą pewnością nie pała sympatią do Konopskiego. Z Wardęgą Sergiusz też raczej kontaktów żadnych nie miał nigdy.
Czas odpuścić. Czas skupić się na sobie i spełniać swoje marzenia. Domek w środku lasu, podróże, rodzina i dzieci. Wierzę, że odnajdę spokój i szczęście. Czy odchodzę na zawsze? Nie wiem. Nie wiem, co życie przyniesie i kim będę za kilka miesięcy lub lat. Co będę teraz robił? Poszukiwał, żył,
No właśnie, to nawet w tym filmie powiedział, czy odchodzę na stałe? Nie wiem. No myślę, że nie odchodzi na stałe, że robi sobie po prostu przerwę od YouTube'a, zajmie się innymi rzeczami, a potem do YouTube'a wróci.
doświadczał, śmiał się i mam nadzieję, że będę odzyskiwał wiarę w ludzi. Czas, by druid powrócił do swojego lasu. Na koniec życzę Wam dużo zdrowia i spokoju, przyjaciele. Dziękuję z głębi serca, że byliście. Może jeszcze się kiedyś spotkamy. A, i jeszcze jedno. Jeśli obejrzałeś do końca, to zostaw komentarz o treści Wataha. Dziękuję.
Możesz wyłączyć, nic więcej już nie będzie. Przy dramie Wardęgi z Konopskim Nitro koszulki druidowi robił. No tak, ale to chyba było coś takiego, że Wardęga się odezwał i zapytał, czy koszulek by mu nie zrobił. No to Just a business chyba, wiesz? No ja myślę, że jest to bardziej przerwa niż odejście od internetu. Potem jestem ciekaw, jak się to rozwiąże w kontekście fejmu potencjalnie, no bo z tego, co orientuję się, to przecież Wardęga zapowiadał, że jakiś mocny materiał na fame ma wypuścić. Finalnie w obliczu tego, co tutaj zakomunikował, jak nie mam materiału, takiego nie będzie. Wątpię, że wrzucił taki materiał po to, żeby mydlić oczy i nagle wleci z jakimś materiałem mocnym na freak fighty. Chociaż no, taka zagrywka, jak wydaje mi się, że w przypadku Wardęgi spodziewać się można tego, że wszystko jest możliwe. Wiadomo, że to już jest taka gruba teoria spiskowa, ale ja nie byłbym jakoś turbo zdziwiony, gdyby stwierdził, że chciał odwrócić uwagę czymś takim, bo nie chciał, żeby, nie wiem, Fame na przykład wiedział, że jednak ten materiał tworzy. Z drugiej strony sam o tym powiedział. No nie, to byłoby to bezsensowne w sumie. No nie wiem, widzowie, no nie wiem. Imo zwykła przerwa, tylko dłuższa. Ale warto sobie zadać pytanie teraz, jakiej pozycji stawia to Boxdela? Bo można powiedzieć, że ta informacja Boxdelowi troszeczkę z nieba spadła, bo na pewno to w dużej mierze może odwrócić wzrok od jego osoby. Ja jestem po prostu ciekaw w tym momencie, jak Boxdel będzie postrzegany przez community internetowe w najbliższym okresie. Baxton wydał 30 milionów i odwiedzili druida smutni panowie. Właśnie! A może tak naprawdę Wardęga był zmuszony do tego, żeby ten film nagrać, bo Boxdel w końcu pociągnął za swoje kontakty. Albo Boxdel może osobiście Wardęgę odwiedził i pokazał mu mistrzostwo kurwa Śląska w MMA. No tego nie wiemy. Ciekawe, że w momencie jak Boxdel się odpalił i zaczął wyciągać sprawę Wardęgi, ten z neta. Myślę, że gdyby... A to moje zdanie. Myślę, że gdyby Wardęga naprawdę bał się tego, co potencjalnie może Boxdel wyciągnąć, to ostatnie, co by zrobił, to by z internetu, tylko udawałby silnego. Więc ja bym nie łączył tego w ten sposób.